Przyjęło się mówić, że ostatni król Polski z rodu Piastów nosi przydomek Wielki, ponieważ zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Trochę inaczej odpowiedzą członkowie Stowarzyszenia Króla Kazimierza Wielkiego, podkreślając fakt, że władca ten uczynił ich miejscowości miastami. Do tych królewskich lokacji należy także wielkopolska Golina. Historia osady rozpoczęła się o wiele wcześniej, gdyż wspomina o niej w swojej kronice Gall Anonim, który pisał swoje dzieło na początku XII wieku. Miejscowość wymieniana jest także w dokumentach z końca XIII stulecia, wydanych przez Przemysła II. Za czasów króla Władysława Łokietka dziedzic Jan otrzymał przywilej założenia tu miasta, a prawa te potwierdził w 1362 roku właśnie Kazimierz Wielki. Golina była lokowana na prawie średzkim, zwanym inaczej polskim. Osada prężnie się rozwijała dzięki położeniu na skrzyżowaniu traktów handlowych ze wschodu na zachód, przez Poznań i z południa na Pomorze. Cieszyła się przywilejami, które umożliwiały budowę młynów, gorzelni, olejarni i garbarni. Wielu mieszkańców Goliny studiowało na Uniwersytecie w Krakowie, zdobywając gruntowne wykształcenie. Na przykład Piotr Wysz był biskupem krakowskim i poznańskim za panowania królowej Jadwigi, a Bazyli Goliniusz w tym samym czasie piastował urząd kanclerza uniwersytetu. Dobra Goliny przez dziesięciolecia stanowiły własność znamienitego wielkopolskiego rodu Przyjemskich. Rozwój miasta przerwał wielki pożar w 1611 roku, a potem potop szwedzki. W czasach zaborów miasto najpierw znalazło się w granicach Prus, a po wojnach napoleońskich w zaborze rosyjskim. W połowie XIX wieku liczyło prawie 2000 mieszkańców, z czego 1/3 stanowili Żydzi. Patriotyczna postawa Golinian w czasie powstania styczniowego spowodowała w ramach represji odebranie Golinie praw miejskich w 1870 roku. Miasto odzyskało je w niepodległej Polsce w 1921. Niestety II wojna światowa przyniosła kolejne tragedie. Prawie cała ludność żydowska została wymordowana, a Polacy w dużej części wysiedleni. Dzisiaj pamięć o bohaterach ostatniej wojny jest bardzo żywa w historii i edukacji lokalnej. Na ich cześć nazwane są ulice i place, szkoły i wznoszone są pamiątkowe obeliski. Mieszkańcy pieczołowicie dbają o ocalałe zabytkowe budowle. W pięknie odrestaurowanym dworku mieści się dzisiaj przedszkole otoczone wspaniałym parkiem. Warto też zobaczyć pochodzący z połowy XVIII wieku drewniany kościół pod wezwaniem świętego Jakuba Apostoła. Na terenie gminy znajduje się również poewangelicki cmentarz z zachowanymi starymi nagrobkami.
Niestety żydowski kirkut został podczas wojny zniszczony przez Niemców. Ocalałe macewy można oglądać w muzeum w Koninie. Golina szczyci się dziś licznymi inicjatywami artystycznymi organizowanymi przez Dom Kultury. Wizytówką miasta jest przede wszystkim chór Wokaliza, który śpiewem wzbogaca wiele lokalnych świąt i uroczystości. Chlubą mieszkańców jest także dobrze wyposażona jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej, natomiast miłośnicy sportu mają do dyspozycji nowoczesną halę sportową, boiska treningowe i profesjonalny stadion piłkarski z trybunami, na którym można oglądać mecze lokalnej drużyny Polonia Golina. Golina otoczona jest atrakcyjnymi terenami krajobrazowymi i przyrodniczymi. Dlatego wędrując po Wielkopolsce, warto zatrzymać się w tym historycznym miasteczku.